Okej. Cześć widzowie, ja jestem Dawid, a dzisiaj będę nagrywał grę DSC World czy Dash Radial Combat Series? Tak, myślałem, że to jest simulator, ale nieważne. Mam specjalnie na ten film pokażę wam, jak nie umiem startować, nie umiem lądować, jak nie umiem robić sceny z Top Gun i pokażę wam, jak nie umiem robić misji z Top Gun Maverick i pokażę wam, jak nie umiem bronić Krymu i pokażę wam, jak nie umiem atakować Rosji. I też jak nie umiem strzelać do samolotów, ale to jest nieważne. Mam na razie z moich wszystkich samolotów mam tylko 3: F-15C, Su-25T i jeszcze zapomniałem, jak on się nazywał. To jest FT-51D. I mam je wszystkie na razie i F-15C jest na razie na wypożyczeniu, ale planuję go kupić, bo to jest już porządny symulator i tutaj nie ma, że wbijamy jak w wocie, tylko trzeba kupować za prawdziwe pieniądze. 14 dolarów chyba ten kosztuje. I pokażę wam też, którą scenę z Top Gun, ale nie wiem, czy mi się uda wam pokazać. Jeszcze zobaczę. I pokażę wam, nie wiem, czy mogę tą scenę pokazać, ale chyba się uda. Pokaż mi to. Jeśli widać ekran, to powinno być dobrze. Okej, on podlatuje i robi takie coś. <laughs> To zawsze było śmieszne. Nie umiem tak zrobić, ale będziemy próbować. To już nieważne, bo on pokazał. Okej.
Cold Fight. Będziemy startować. Free Fight. To będzie wolny myśliwiec? Nie wiem. Ale na razie wystartujemy. Jeśli ktoś wie, z widzów, którzy mnie oglądają, a ogląda mnie 30 osób, plus minus 30 osób, to w samolotach, zaraz wam pokażę, na przykład w F-15, w wszystkich chyba, mamy takie coś z przodu, na co się gapie. Tam mam zawsze napisane, że tam mam narysowany celownik, to jest takie szkiełko i przez nie normalnie mogę spojrzeć, co jest dalej. Zaraz wam pokażę. Jest takie szkiełko i tam mam celownik. I jeśli ktoś wie, jak to się nazywa, to bym chętnie się dowiedział, bo nie wiem, jak to włączyć. To znaczy normalnie zwykle mam to włączone, ale jak startuję nie na tej misji, to nie jest to włączone. A nie, normalnie steruję, o. Tutaj jest takie coś z przodu. To jest to.
Welcome to Mariana Islands.
O, tu pokazuję kursorem.
The weather is and follow the coastline, fly in
Zamykam kabinę i tutaj jest takie coś i tu normalnie jest celownik, w ogóle wszystko, ale nie wiem, jak to się włącza.
and it's 30 minutes to So we'll take you by some scenic areas.
Ok, teraz włączamy silnik, to się robi tak.
Good luck.
Teraz. I włączyłem silnik. Pokaż mi. Jest włączony ten, a czemu ten nie jest włączony? Czemu ten się nie włączył? Okej, włączony jest. Jedzie. Dodałem trochę gazu. Jest. Idziemy do przodu. I tu normalnie można wystartować. To jest chyba za droga kołowania. Ale ja się nie znam. To znaczy na samolotach się znam. No nie znam tyle samolotów co czołgów.
Ale też znam kilka, na przykład F, na przykład A10, F-15, F-14, F-16, FA-18, F-22, F-23, F-35. I mogę jeszcze tak długo wymieniać. No jeszcze Su-25T, bo dzisiaj będziemy nim latać. Jest też Su-25, Su-25TM, Su-33, Su-30, Su-27. No tutaj są statki. Latam. Ten film ma już 8, nie, 6 minut, a ja chcę jeszcze sporo pokazać. A nie chcę też, żeby on trwał jakieś 15. Mam nadzieję, że mi się to nagra, bo wtedy będę zły. Ale właśnie jak ktoś zauważył, to mi się nie włączyło. Nie wiem, mogę sprawdzić w Value Controls. Może to Navigation Module. Ok. Sprawdzamy. Nie, to nie jest Navigation Module. To może być radio. Może system to będzie right shift plus, to będzie tak plus M, M. Nie, to nie działa. Po filmie się dowiem, jakby ktoś chciał wiedzieć, albo można mi pisać. Jeśli ktoś gra w tą grę, to można mi powiedzieć. Raczej nikt z oglądających mnie nie gra, ale jeśli ktoś gra, to warto wiedzieć. To się nazywa DSC, jak ktoś chce pobrać, ale ostrzegam, 90 gigabajtów. I na moim Legionie 5, Lenovo Legion 5, sporo razy mi wywalało grę. Więc jeśli ktoś ma mocny komputer, to można sobie zainstalować. A jeśli laptopa starego, to nie. A na telefon to już w ogóle odradzam. Na telefon nawet tego nie ma. 8-minutowy film. Pierwszy raz wiem, jak się włącza, czy w ogóle ten. Jak się włącza. Zaraz wam zrobię misję inną, ale spróbuję wylądować na lotniskowcu.
Okej, jednak nie spróbuję. No może jak zawrócę. A jakby ktoś chciał wiedzieć, to strasznie ciężko się steruje, jeśli ktoś nie ma joysticka. To sterujesz joystickiem, bo bez joysticka nie polecam. Bez joysticka trzeba strzałkami. A to jest bardzo ciężkie. Nie, nie, tylko mi nie uderz w taflę wody. Tylko mi nie uderz w taflę wody. O, i teraz zwalniamy. Koła są rozłożone. Muszę kilometr dolecieć i powinno się udać. O, i teraz P. No super, nie umiem lądować na lotnisku. Co? Close. Okej, misję mam. Stworzyłem trochę i chcę wam pokazać chociaż kilka. Mam lądowanie. Teraz wam pokażę walkę, później wam pokażę to i później to i to. Teraz odpalam misję walka, tak zwane dogfight, czyli walka manewrowa, sam karabinek. To znaczy mam jakieś rakiety, ale nie wiem, jak się je odpala. Wiem, jak się dowiedziałem się, jak się odpala w Su-25T, ale tak to nie wiem. A ten film miał trwać tylko 15 minut. A trwa już 11. Ale to się chce oglądać. Przynajmniej ja tak mam. Ale strasznie ciężko będzie pokazać mi dużo rzeczy. Może 20 minut będzie trwał. Postaram się jak najmniej. C. C. To będzie 8? Nie. 0? O, już jaga jednego poszłem. O! Mam was.
A gdzie są Su? Nie mam. O, i będę atakował. Mam was. No i na serio musiałem skończyć. Cztery, może rakiety jakoś się ustawię. C. C. Nie wiem, jak to się robi. Okej, pokazałem wam to. To jest fajne, jeśli ktoś chce zobaczyć film. A i wiem, że w moich dwóch filmach nie dało się pisać komentarzy i ja dobrze o tym wiem i to nie jest tak, że bo ja nie chcę, żeby ludzie pisali pod moim filmem, ale jeśli ktoś chce coś napisać na temat tego filmu, to niech wejdzie pod jakiś inny film, gdzie można normalnie pisać, to napiszę, że do tego, że na przykład, że no nie wiem, na przykład do Lenovo Legion 5 testuję pod względem WOT.
To można napisać Lenovo Legion 5 do tego filmu i że co się tam chce napisać. Bo ale chyba na tym filmie będzie dało się, ale nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze nawet nie wiem, jaki będzie miał tytuł. Teraz wam pokażę inne. Open. No już 15 minut, to nie ma szans. O, to jest ta scena, ale tego mi się nie uda. Teraz wam pokażę, jak nie umiem lądować. Choć umiem wylądować w każdych warunkach, ale tutaj mam wszystko przygotowane. Trzeba dużo paliwa spalić. Ja tam, gdzie latałem na początku, to wtedy gdy na tamtej mapie też raz wylądowałem, ale musiałem polatać długo, jakoś 6 minut. Kurde, już straciłem 16 minut. I podchodzimy do lądowania. Podchodzimy do lądowania. Ciekawe, czy mi się uda tym razem wylądować. O, i bum! Jestem. No super, zaryłem. Mówiłem, że nie umiem lądować. Ale nie, tak naprawdę to umiem. Aha. No super. Walnąłem w wóz strażacki. No. Czemu te wozy są takie pancerne? Ja im prawie nic nie robię. Su-25T zniszczyłem raz 3.
Ja tu nie mogę wylądować. No, 45% damage. Quick. Mission Editor. Mam pytanie jedno. O właśnie to. Teraz powinno się udać. Tylko muszę to skrócić. O, teraz powinno być lepiej. Jeszcze save as. I lecimy. Tym razem żaden samolot się, o Boże. Ale to dlatego, że on nie ma pancerza, tylko blachę. Może dlatego tak to jest.
Bingo fuel.
I lądujemy.
Bingo fuel.
Ja na tym lotnisku pierwszy raz wylądowałem. Bo kiedyś to lądowanie 2.0 wyglądało w ogóle inaczej. Tutaj była masa wozów strażackich. Straciłem przytomność dwa razy już.
Radar failure.
No, skrzydła zniszczone.
ACS failure.
Trzeba by było je naprawić, to bym mógł jeszcze latać.
Radar failure.
A może spróbujemy?
ACS.
A czemu by nie? Ty, to działa. To się uda, wystartuje! Uhu! To była skocznia narciarska dla samolotów. Quick. Teraz już pokażę wam co innego. Teraz Top Gun. To jest fajne. Nie pytajcie się, o co tu chodzi. To jest planowanie misji. Muszę polecieć do przodu, podlecieć pod górkę, polecieć na dół i zniszczyć kilka celi.
Lecę. Wiem. Tak, 6 to jest dla mnie już tak. To jest namierzanie celi. Mam was, łaputy. Przynajmniej zniszczyłem dwa cele. Mogłeś już się rozbić. Tu są twoi pobratymcy, oni już zawracają. Ja zrobię jeszcze jeden raz. Oni nawet nie próbują do tego strzelać. Ustawiłem złego pilota, tam lecą, są przeciwnicy. Czyli Su-33. Nie chcę z nimi walczyć, więc będę zawracał zaraz. Ale chcę jeszcze jedno podejście. Gdzie oni są? Muszę zawracać. Nie mam czasu na szukanie ich. Muszę zawracać. Teraz rozpędzam się do dwóch machów. Największa prędkość. Szybciej lecieć nie da się.
O, 3 to takie coś. Zawracam. Gdzie moje statki? Ja lecę tu, oni tu. Lecą w dobrą stronę, ja muszę tu skręcić. Mam was. A, to jest B2. Nie, to oni są jeszcze dalej. O, mam was. 12 kilometrów stąd. O, to są samoloty. No, mam was! Ale fajnie to. Są chmury, trzeba strzelać. Jest statki. 26 minut, ja to muszę kończyć. Okej, teraz pokażę wam inną misję. Open. Atak na Rosję start. Tutaj nie ma nic ciekawego. Lądowanie wam pokazałem, walkę, obrona Krymu. To jeszcze wam pokażę. To jest szybkie i tu nie ma nic skomplikowanego. Wcale tam nie było 38 statków. No, inny samolot. Zapomniałem w ogóle, jak się nim steruje. Tu tab, shift, shift control, shift plus, nie wiem. C7, C.
Tutaj bardzo dużo rzeczy laguje. Ja się nie dziwię grze mojemu komputerowi. I 3, 3, 3, X. Nic nie trafiłem. Co? Przełączam na karabin. Normalnie to coś trafiam. Flary. I lecę. O nie. No i zniszczyłem swoich. O, przynajmniej zdjęli przeciwnika. Trochę tych samolotów jest. Quick. Okej. Jeśli jeszcze wam pokażę moje misje wszystkie. O, można wyczyścić my mission. O. I teraz można sobie zobaczyć i stwierdzicie, którą misję chcecie zobaczyć, a ja już kończę. Pa.